Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Witam Was w mojej przestrzeni i z tego miejsca zapraszam Was na majowe warsztaty. To będą ostatnie warsztaty przed wakacjami, bo po wakacjach być może przyjdą, a myślę, że przyjdą na jesień nowe pomysły, co jakby nowego wprowadzać i chciałam powtórzyć warsztaty uzdrowienie rany ojca i matki, uzdrowienie ran z dzieciństwa. Prawdopodobnie to już będzie ostatni raz, bo czuję, że tutaj energia już się jakby powolutku wyczerpuje. A chcę ruszyć też z innymi rzeczami niż tylko z tym, bo coś mi tu już świta, żeby z czymś innym jakby ruszyć. Więc jeżeli czujecie temat ran z dzieciństwa, nieprzerobione rzeczy właśnie z dzieciństwa, to zapraszam na ten warsztat. Zwłaszcza że będzie połączone. Druga część warsztatu to jest połączenie z energią żeńską, co wiele kobiet ma z tym problem. Wchodzimy w rolę mężczyzny, tak? I trzeba to po prostu pouzdrawiać. I jest to bardzo połączone z ranami z dzieciństwa. I kobieta, jeżeli nie ma uzdrowionych ran z dzieciństwa, nie jest w stanie w pełni być w tej energii żeńskiej i emanować jakby tą energią. Więc jest to bardzo połączone. E, robiłam ostatnio to osobno, a teraz robię to jako całościowy warsztat, gdzie będą trzy spotkania. Pierwsze spotkanie dziesiątego maja, prawdopodobnie o godzinie dziewiętnastej się spotykamy. Będzie trwało dwie godzinki. Następne terminy jeszcze są do ustalenia. E, oczywiście, jeżeli nie możesz być, to nic nie szkodzi, bo ja potem i tak wysyłam dostęp do warsztatu, który jest przez trzy, być może nawet cztery miesiące, ale minimum trzy miesiące. Ja zawsze dłużej daję. E, więc jeżeli masz e, problemy w życiu dorosłym, z mężczyznami na przykład, e, w relacjach z ludźmi, w finansach, w realizacji siebie, ze swoimi emocjami, z chorobami różnymi, to prawdopodobnie to jest dzieciństwo. Jeżeli na przykład jesteś zdradzana, oszukiwana, to też jest po prostu dzieciństwo. I to trzeba po prostu uwolnić, uzdrowić, zauważyć to, żeby było lepiej, żeby stworzyć coś nowego w swoim życiu. Więc zapraszam. Koszt jest trzysta pięćdziesiąt złotych za trzy spotkania, około dwugodzinne. Oczywiście zawsze u mnie jest w przedsprzedaży kurs lub warsztat do, do dwudziestego trzeciego kwietnia. Macie kwotę trzysta złotych, a dla osób, które były już na moim warsztacie uzdrowienie ran z dzieciństwa, ale chciałyby go powtórzyć, to macie cenę dwieście pięćdziesiąt złotych razem z tą drugą częścią, tak, gdzie pracujemy z energią żeńską i będą jeszcze dodane nowe rzeczy do tego, co było na wcześniejszych warsztatach, więc zapraszam wszystkich.
Czytania dla duszy małpa gmail kropka com. Tu możecie się zapisywać. Oczywiście w opisie filmiku też jest ten adres e-mail. Ściskam mocno. Pa, pa.